Tak przez wszystkich jesteś ciśnięty, Sodus?
Co? No kurwa nie. A idź kurwa. On przyszedłby kurwa piętnaście minut wcześniej, by mi jaja golił, a nie kurwa musiałem się sam zgolić. Chuj jebany.
No Suarez, czemu nie pomogłeś?
Roślin, proszę cię nie nagrywaj, bo mam głos jak mały debil. Weź, no Suarez, odezwij się.
Zawsze masz taki głos.
S- Suarez? Halo, halo. Mama do pokoju przyszła i mikrofon wyłączyła.
Nie, Suarez, nie, nie nagrywaj, bo ja mam prawo nagrywać. Ja akurat mam prawo nagrywać.
On ma jako admin może.
Bo, bo mi potem, bo ja potem dostanę jakąś tam bana i mi powiedzą się wyprą, kurwa.
Dobra, to nagrywaj.
Ja muszę niektóre rzeczy nagrywać. A jak już widzę ciebie i Sodusa, to już kurwa muszę to nagrywać, bo za chwilę, bo za chwilę kurwa będzie jakaś akcja, kurwa, ten wyzwał tego, ten wyzwał tego.
<laughs> Co za kurwa gówno jedne.
Dlatego ja, ja to wolę mieć kurwa normalnie nagrane, kurwa, nie, że ja się potem będę tłumaczył, że kurwa kogoś kurwa zbanowałem niesłusznie.
Co za gówno. Padel. Kurwa, zaś to samo zdjęcie kliknij.
Skoro nagrywam, to też od razu oświadczę, że nagrywam to po to, żeby kurwa mieć kurwa dowód, jeżeli będzie się wyzywać za bardzo. Za bardzo, oczywiście za bardzo, nie? Możecie się wyzywać, ja z chęcią posłucham, ale oczywiście za bardzo.
Chuj w dupę policji jeden, dwa, trzy.
Dobra, bo ja jak słyszę tego Sodusia, to mi się scyzoryk w kieszeni otwiera.
Uuu, jaja przecięte będą.
Uuuu.
<laughs>
Scyzoryk to ci się może wbić zaraz kurwa w oko.
No.
Krzyżu mały.
Ty żeś scyzoryk widział, ty, ja.
Się tam szczymryj.
O ja wiem. Ja wiem. Co tu się dzieje, nie?
Ty kurwa, ale co to, co to ma kurwa być? To Rosin, wszystko twoja wina.
To moja wina.
No twoja wina, kurwo.
Bo co?
No, no ty żeś zaczął, gnoju, a teraz mnie kurwa...
Z czym zacząłem?
Teraz takie dziecko spina dupę do mnie.
No i dobrze. A ty się potrafisz obronić?
Takie dziecko to kurwa ma metr dwadzieścia, widziałem po zdjęciu metr dwadzieścia i on by mi kurwa mógł...
No dobra, no dobra, gościu młody jest, a ty się obronić nie potrafisz.
Je...
M- mógłby mi kurwa lodzika robić na stojąco.
No, no, no to o czym to świadczy?
Mógłby mi pałę opierdolić.
No dobrze, su no i dobrze, Suarez się ciśnie, kurwa, jak szmatę, a ty się nie potrafisz obronić.
Soduś, jak... So... Soduś, jak ja bym cię spotkał na ulicy, to byś w rowie leżał, jak chłop z Mazur.
Okej, Monika.
Byś się nie pozbierał, ty.
No, no kurwa Rosin zjebałeś. Już ty się nikt nie śmiał, kurwa, chciałem coś powiedzieć, a ty kurwa zjebałeś, bo się musieli zaśmiać. Zaporuwa.
Sorry, ale zobaczyłem się John świeci, to wiem, się cieszy.
Ja, ja nie wytrzymam tutaj chyba, nie?
<laughs>
John, to dopiero początek.
No to już wiem o tym, już wiem, Monika mi mówiła.
Nie, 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 nie. Myślę, że to jest już początek, a zarazem koniec, bo za chwilę idę się pouczyć z y, nie Niemca.
Jak ty kurwo niemieckiego w szkole nie masz. Bambusie jebany.
No zamknij mordę, ty.
<laughs> Nie, ej, ale ten chłopak mnie rozpierdala. Suarez, Suarez.
Wyglądasz, Soduś, jak pół dupy za krzaka i się mądrzysz.
Ty, ale czemu ty takie kurwa masz chujowe teksty z neta? Weź, weź poszukaj kurwa lepszych.
Z neta to ty jesteś. Kupili cię.
Dobra, ej.
No cicho.
Pociśnij, pociśnij mnie swoim standardowym tekstem z neta, dawaj. Już go znasz na pamięć chyba, co?
Czekaj, niech sobie go przypomnę i no. Ciebie, ciebie kupili na targu z bronią chemiczną.
Nie, to nie to.
A, że będziesz, jak cię zaraz zauważę, to będziesz miał nos przy dupie.
No tak, to to właśnie było takie w chuj porywające, śmieszne, interesne.
No, a ty znałem to, kurwa, słyszałem to, a coś ostatnio Sodus chyba mu odpowiedziałeś. Nie wiem, może pamięta, pamiętasz to, co mu odpowiedziałeś na to, ten, na ten tekst, czy nie?
Co? Ja mu odpowiedziałem...
Czy ja mam
Rośliwy.
Nie wiem.
zacytować? No bo ostatnio, ostatnio zacytowałeś, że...
Zacytuj.
Y, coś tam, czekaj, to było? Że nos, nos przy dupie miał ktoś tam od niego, nie wiem, czy... O kimś tam mówiłeś, tylko teraz nie wiem. Jak spuścić bąka, coś takiego było.
<laughs>
No tak kojarzę, nie? Tam, tam, tam z poprzedniego tygodnia.
Nie wiem, nie wiem.
Ej, wie, ej, wiecie co?
No nabijaj.
No. Yy, kiedyś, nie, mamy religię w szkole z księdzem, nie?
O kurwa, się przestraszyłem.
No.
<laughs> O kurwa, grubo.
I, i...
Pewnie pedofil.
Dobra, nie wyzywaj mojego księdza.
Dobra, policz do dziesięciu, przyda mi się pół godziny spokoju, szmato.
Dobra, sorry, wybacz.
Dobrze. Albo nie. Albo nie, nie mówię wam tego żarciku, bo wam...
<laughs> O kurwa, aż się zdisował, kurwa.
Bo wam... Nie mówię wam tego żarciku, bo wam sandały spadną i będzie.
Mów.
Ojej, nie, no powiedz.
No
Mów, kurwa.
Ja, ja mam, ja mam sandały
dawaj, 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 młody, dawaj.
Siema, gołąbek.
misjonarza, to one, one nie spadną, no powiedz.
Kozio.
No powiedz.
Nie, bo ja się trochę cykam.
No powiedz, Suarez, powiedz.
Gadaj, gadaj, kurwa.
Zacząłeś, to może dokończ.
Siema, kozio,
Siema, Koziu.
Suarez gadaj.
cio, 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 cio.
No, to, to nie był dowcip.
Aha, to było życie wzięte?
No, to z życia.
Nie, nie. No, z, no, dobra.
No, no, no.
To
No.
Ksiądz, ksiądz mówi, ksio, ksiądz mówi, yy, że w klasie
kontynuuj, proszę. Maria, zamknij się.
Mhm.
siedzi, siedzi taki go...
Ej, zaraz przyjdzie tutaj J D.
Cicho, dajcie mi powiedzieć do końca. Ja chcę wiedzieć.
Ksiądz mówi, że w klasie siedział taki gościu, nie? Który się zesrał, nie? No.
Jak ty mówisz?
No, cicho, nie skończyłem.
<laughs> Kurwa.
No, który się zesrał i nauczyciel każe mu wyjść z klasy, nie? No. I ten... Ale to był ten nasz ksiądz, nie? No.
Mhm.
I, i zaś... I zaś ten uczeń, który piernął, wyszedł z klasy i stoi pod drzwiami, bo mu tak kazali, żeby nie śmierdziało od niego, nie?
Mhm.
No. No to on stoi pod tymi drzwiami, idzie dyrektor, dyrektor i, i mów, m- mówi do niego, dlaczego tu...
Mhm.
s- A on mówi, gdzie tu sens, a gdzie tu logika, nie? Bo, bo oni mu kazali wyjść, a... I oni się teraz duszą w tym smrodzie, a on nie. No.
Mhm.
Skończyłem. Dziękuję.
Masz, masz,
Dobre to było.
Kła...
kurwa, tro...
Brawo.
Ha, ha, ha,
Kłaniam.
Brawo.
Cisza.
heheszki.
Czekaj, trzeba się pośmiać.
Masz trotle w głowie.
Raz, dwa, trzy, śmiemy się. <laughs> Ale to było śmieszne.
Ha, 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 ha.
Ha, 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 twoja matka.
No.
<laughs> No.
Ej. s-
Idź już lepiej, bo cię skrzywdzę.
Weź Soduś, brudny Harry to twój stary, a brudna Aldona to twoja żona.
O,
A ja kurwa pociski o starych.
Uuu, dopiero chyba przeczytał.
Po pociski o starych z neta.
to mnie spływa.
Ale tylko o jednym, bo drugie to powiedziałem o żonie.
A ty jesteś i tak pojebany. Zdechły kurwa pielgrzymi sandale.
No. A ciebie co, kurde? Yy, czekaj.
Eee.
Jak szuka, jak tam byli, słyszysz to? Jak szuka, szuka, coś tam.
Czekaj, gogle się
No
Wertuje stronkę, zobacz.
zacięło.
szuka, szuka, szuka.
<laughs> Ale beka.
Jak tak o tobie myślę, stary, to kurwa jestem za aborcją, chociaż zawsze byłem przeciwko.
Nie no, serio, mnie tu trzymacie. Muszę iść się pouczyć z tego Niemca.
Masz coś kurwa do łysego?
Zostań!
Masz coś kurwa do łysego?
Właśnie, pojebana.
Masz coś do łysego?
Tak, mam pięć złotych.
Masz...
Spalę, słyszysz?
Ha, ha, ha,
O ty kurwa.
Nie
Uuu, to chyba ban.
ha, ha.
banuj go, nie banuj go, nie
Ban,
O
banuj go.
ban.
ty.
Nie
User in your
Musi być.
banuj go, kurwa!
channel was banned from the server.
Zjebałeś taką imprezę. Czekaj, ile dostał?
Jebie mnie to.
Dwie, dwa dni.
Dwa dni?
<laughs>
Ile?
Dwa dni.
Dwa dni mu dałeś.
Łysego się nie obraża.
Co to kurwa?
<laughs> No.
O Boże.
<laughs>
Miałem mu powiedzieć, że spalę mu matkę i zgwałcę dom, no ale no niestety nie wyszło.
On wie. Zaraz pewnie będziemy pisał na forum.
Napisz mu na forum.
No zaraz będziemy pisał sam na forum. Za co?
No, zaraz będzie pisał.
Za co? Za co znowu dostałem? <laughs>
Za co?
Hey, wake up.
Że ma raka i chuj. Ma ten wodogłowie w głowie.